Kiedy motoznawca?
W tym roku. Witajcie moi drodzy, w kolejnym odcinku znajdujemy się na torze Łódź. Pomimo tego, że pojawią się ciekawe auta, to jeszcze będę dzisiaj szoferem chyba najbardziej znanego kierowcy na całym świecie, czyli Stiga, którym później okazał się być Ben Collins. Jedziemy, moi drodzy, po Bena Collinsa. Nie byle jakim samochodem, bo G-klasą i to też nie byle jaką, bo Brabusem, Brabusem osiemset, czyli taką dokoksowaną G sześć trzy. To wszystko zobaczycie dzisiaj. Lecimy! Będę kierowcą Bena Collinsa. Ścigam się z Benem Collinsem, tego nikt się nie spodziewa. Wyciśnij wszystko z tego auta.
All right, I'll see you later.
Trzymajcie kciuki. Dobra, dziękuję, nie trzeba było. <laughs> Show me what you got. Co człowiek zrobił, nie? Adam już tutaj ogrywa nam furę, bo co się okazało? No jeżeli mamy już taki samochód do dyspozycji, to nie omieszkałem się nagrać się Kickstera motopoznawcy, czyli pierwsze wrażenie, no bo to jest auto wartości gdzieś mniej więcej na około dwóch milionów, także ciężko było tego nie wykorzystać. Także tutaj już Adam ogrywa, zaraz tu się ustawiamy i będzie też film z właśnie tym samochodem. Może już jest na kanale głównym, także zapraszam Was serdecznie. Moi drodzy, z roku na rok zastanawiamy się, co będzie naszym chase carem w przyszłym roku. I w tym roku padło na Brabusa G T B osiemset. Można tak nazwać wszystko. Blender na przykład B osiemset. Taki tam za milion siedemset.
Po rabatach.
Jak człowiek się czuje, jadąc autem za dwa miliony w ruchu miejskim? W miejskim bardzo, bo znajdujemy się w Warszawie, czyli w miejscu, gdzie kierunkowskaz jest łokciem, a podwójna ciągła to tylko sugestia. Po co wymyślili ronda? Po to, żeby na nich zawracać, tak? Wiesz, co jest najbardziej idiotyczne w rondach? Jak ktoś na nich postawi światła. Wtedy rondo, które ma z założenia ułatwiać lewoskręt i zawracanie, okazuje się, że staje się jeszcze gorszym skrzyżowaniem niż faktyczne skrzyżowanie ze światłami.
Dojeżdżamy, moi drodzy, na lotnisko Chopina, gdzie też świetny materiał dla Was kręciłem. Czym się lata po lotnisku, dla Discovery w ogóle. Fantastyczna produkcja i dzisiaj jesteśmy tutaj po raz kolejny. Dzień dobry. Gdzie tu jest przycisk od biletu? Czy tutaj się biletu nie pobiera? Nie ma wjazdu.
Nie ma, musi pan wycofać na lewo.
Dobrze, rozumiem, dziękuję. Słuchaj, nawet G-klasa nie pomogła. A to tak, taksiarze teraz na nas, yy, tak? Oni wiedzą, co my mamy w bagażniku? Jeżdżę między krawężnikami na lotnisku wśród agresywnych taksówkarzy autem za dwa miliony. Jak chcesz Bena przywitać? Hello Ben. This is Polish vodka. Czy tu myślisz, że da się?
Myślę, myślę, że mamy G-klasę.
Dzień dobry, gdzie tu jest przycisk? No to jesteśmy. Mam flashbacki teraz. Kuba, może nas wpuszczą znowu tam, gdzie chodziliśmy wcześniej. Moi drodzy, tam idzie, to jest on, to jest on. Będę kierowcą Bena Collinsa. Ben Collins, moi drodzy, przybył do nas, a ja właśnie stałem się jego szoferem. Zawożę go na tor, ale później robimy zamianę i Ben będzie moim kierowcą.
Is this your car?
No. <laughs> I want to.
It's pretty cool.
<laughs> Yeah.
How long is the, the circuits?
One kilometer.
One could. Okay, so it's quite short.
Yeah. One lap is uh, one minute.
Okay, cool.
Ben, good morning.
Good morning again. How are you?
Say hello to everyone.
Yeah. Hey everybody, how you doing?
Uh, we're going with Kickster and uh, Ben to the racetrack, and we're gonna see you there from uh, two P M So see you soon.
See you in the sun.
Na rondzie trzeci zjazd.
Tutaj?
No to...
Czy pokaż mi to. A, bo on tam nam kazał.
Tak, tak, tak.
Za późno mi to pokazałeś, widzisz.
Spoko, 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 spoko.
Bus park. He's a good driver, but his navigation's terrible.
<laughs>
Yeah.
It's great to be doing stuff with your channel. It would be really cool for my for my channel too to get more Polish viewers.
Yeah. Mhm.
Mój kaleczony angielski tutaj, prawda, zadziałał. Trochę pogadaliśmy. Nie wiem, jakie Ben ma zdanie. Musiał zrobić zdjęcie, jak my nagrywaliśmy G-klasę z G T Fordora i mówi, że nie, no to takie rzeczy to tylko w Polsce. Tylko nie wiem, czy chodziło mu o to, że nagrywamy takie drogie samochody, czy po prostu robimy to na autostradzie bez zezwolenia. <laughs> Nie wiem, co do końca miał na myśli. I cóż, bawimy się na torze Łódź.
Witam na pierwszym oficjalnym evencie Fundacji Fun and Drive, z której cały dochód będzie przekazany na karetkę kontenerową dla wcześniaków i noworodków. I pomoże nam w tym sam Ben Collins, którego dzisiaj witamy. Dostanie kluczyki od Toyoty Yaris. Toyotą Yaris zrobi pięć okrążeń. Te osoby, które mają plakietkę V I P Driver, będą próbowały pobić ten czas. Osoba, która zdobędzie najlepszy wynik, dostanie od nas małą nagrodę i szkolenie. So the private training with you, Ben, whoever wins and get the best time.
Yep.
Okay? The person doesn't have to beat you. However, I know we've got a few drivers that can...
They're dreaming.
Sami rozumiecie, Ben nie wierzy, że go pobijecie, a od was słyszałem co innego, tak? Let's start. Yeah? Okay.
See you guys.
Ja sobie też wynająłem taką Toyotę po to, żeby pojechać po pierwsze tym samym samochodem, którym pojedzie Ben i zobaczyć, jaka będzie różnica pomiędzy nami. Jeżeli ktoś chce przejechać swoim samochodem, to też może i też czas będzie wpisywany. Ścigam się z Benem Collinsem, tego nikt się nie spodziewał. Nitka toru Łódź, nieco mniejsza niż ta w Poznaniu i niż ta na Silesia Ring, ale równie fajna. Fajnie, że taki obiekt jest, ale nie będziemy na nią patrzeć tutaj, tylko zobaczcie ją z drona. Toyota Yaris G R jeden sześć, dwieście osiemdziesiąt koni, skrzynia manualna, napęd na cztery buty. Jeżeli byście się chcieli więcej o Toyocie Yaris G R dowiedzieć, to wbijajcie w ten film Toyota Yaris G R kontra Ford Focus R S. A teraz w ogóle nowa Corolla wychodzi G R z tym samym silnikiem, w ogóle też z trzema cylindrami i ma mieć trzysta koni. Więc to, że w ogóle Toyota robi tak mało litrażowy silnik z małą ilością cylindrów, z tak dużą ilością koni, może przyprawiać o taki drobny niesmak, ale sądząc po tym, jak Yaris G R jeździ, to myślę, że o Corollę martwić się nie musimy.
Ben właśnie zasiadł za kierownicą Yarisa G R i rusza na swoje pomiarowe okrążenia.
Teraz...
Możecie zobaczyć, jak Ben jeździ, jak wygląda skupiony Ben Collins, czyli Stig.
All right, I'll see you later.
Okay.
Nie zabrał mnie, no. Ja tu jestem jego szoferem, a on nic. Nawet się nie zatrzymał. Minuta zero dwa pięćset to jest czas Bena Collinsa. Chciałbym się zmieścić, nawet jeżeli mam przegrać, to chciałbym się w jednej dziesiątej zmieścić, tak? Czyli jeżeli pojadę minuta zero dwa sześćset, to też będę zadowolony. Natomiast no wszystko co powyżej, minuta zero dwa siedemset, osiemset, dziewięćset, no to to już będą czasy kiepskie. Także zobaczymy, no. To co, moi drodzy, trzymajcie kciuki. Niestety, było wolno. Nie udało mi się po prostu złożyć całego kółka. Przestrzeliłem tutaj, a na drugim kółku przestrzeliłem tutaj. Gdybym połączył te dwa okrążenia ze sobą, no to czas by był, ale niestety i tak miałem fuksa, że poniżej minuty zero trzy. Minuta zero dwa dziewięćset trzydzieści, czyli czterysta cztery tracę tutaj do Marcina. Na tym samym samochodzie, to jest sporo. Dobra, dziękuję, nie trzeba było. Do Bena traciłem cztery dziesiąte sekundy, jednak to wszystko i tak nie miało żadnego znaczenia, ponieważ całą rywalizację wygrała osoba prowadząca Renault Clio przystosowane do srogiego kręcenia czasówek i z czasem pięćdziesięciu dziewięciu sekund zdeklasował on wszystkich rywali, łącznie ze Stigiem. Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku serii Kickster Moto Pozna... A nie, czy to nie, jeszcze nie ten dzień. Ten dzień już był. Jose odwiedził nas potężnym Rolls-Royce'em, a tu zobaczcie, co stoi. Znany wszystkim Mercedes, którym startowałem w Rage Rally, którym sobie jechałem razem z Felixem i zrobiłem nim parę bączków. Licytacja na przejazd G T R-em.
Przypomnę, Sebastian przewiezie tym ilegalem jedną wybraną osobę. Cała kasa oczywiście idzie na karetkę dla dzieci.
Moi drodzy, wujek Jose użyczył mi swojego Mercedesa, ponieważ ten oto młody jegomość wylicytował, a w zasadzie jego wspaniali rodzice wylicytowali mu przejazd.
I jak może być? Tak. Przejazd zrobiony, opony całe.
Jak zwykle kawał dobrej roboty.
<laughs> Super było. Młody zadowolony, więc najważniejsze. Elegancko. Jest. Szymon, moi drodzy, z DreamRide, oczywiście z wypożyczalni, czyli osiemdziesiąt procent odcinków, jakie są kręcone na KicksterTV, to jest dzięki niemu.
Tak, to ja.
I to jest właśnie ten świr, który przychodzi do mnie z kluczykami od nowego auta i mówi: masz, ale kurwa pokaż im, ale pokaż im, jak to się jeździ, naprawdę, pokaż, wyciśnij wszystko z tego auta. Mówi, nigdy tak nie mówi klientom, ale mi tak mówi. Jeżeli chcielibyście wynająć furę, to oczywiście najpierw do Kickster Renta uderzajcie, a później tutaj do DreamRide'u. R S trójka taka zielona się tutaj gdzieś przemieszcza. Gdyby tylko ktoś nagrał film z nią. Ten odcinek już jest dwa tygodnie na YouTubie, teraz jak to oglądacie, a on jeszcze tego nie widział, więc będzie zaskoczony. Może się dowiesz, dlaczego ceramika piszczy z przodu. Już niedługo Hellcat Charger będzie w Kickster jedzie, bo ni-, ponieważ ten oto jegomość ma takiego że u siebie w wypożyczalni.
Dostaniesz nawet czerwony kluczyk. Około siedemset pięćdziesiąt koni po przerobionym wydechu.
Widzicie, jak mi ufa?
I będzie mógł dawać na zimnym nawet. <laughs>
<laughs> Mówiłem wam niedawno, że u Fasthoga, Charger Fasthoga, który nie jest S R T, znaczy jest S R T, ale nie jest Hellcatem, to będzie pierwszy sedan, który przejedzie cały tor w Toruniu bokiem. Może być tak, że jednak będzie twój pierwszy.
Oby.
<laughs> Zielone R S trzy miało specjalne zadanie, gdyż za jego sterami zasiadł sam Stig i przewoził ludzi, którzy to licytowali przejazdy, a cały dochód z imprezy został przekazany na fundację Fun and Drive, która zakupiła, a obecnie wyposaża karetkę, która ma za zadanie ratować dzieciaki. Także cel bardzo szczytny. To Audi na moim teście dostało chyba bardzo mocno, ale to, co dostaję dzisiaj, to najważniejsze, że już mamy nagrany odcinek, bo jakby był po dzisiejszym evencie, to było słabo. Same znane samochody, Tesla trzy Performance, e, ale tu jaki sprzęt mają chłopaki, zobaczcie. To, co my robimy ręką, oni robią sprzętem.
Myślimy cały czas o tym, żeby coś takiego kupić, tylko szczerze powiedziawszy, mamy kaskaderów.
Przydaje się.
Jestem hardcorem.
Odwiedzili nas potężni youtuberowie. Tutaj, proszę Państwa,
Sebastian to jest potężny youtuber, ja to jestem...
mi-, milion subskrypcji tutaj już, prawda, uzyskane na U S A. A w Polsce, a w Polsce ile, a, a w Polsce ile masz w Polsce?
A w Polsce trzy, a w Polsce tylko trzydzieści tysięcy raptem, więc niestety.
All right, can I get a picture?
This, yeah. <laughs>
Get a picture with the kiss, the kickster.
This is not normal for me.
Kurde.
Here we go.
Stig! Ben Collins jedzie ze mną.
I'm ready to ride, man. Whether we come back or not.
You see that?
Yeah, yeah. It's so the car, the, the car is very stiff.
This is not normal in normal car.
I mean, we could try the softer settings if we if we live the first lap. Come on, Seb, you can do it.
Ben Collins, moi drodzy, przeżył, przeżył to, przeżył ten przejazd.
He made me he he made me cry a little bit.
<laughs> It's alive.
It's okay though.
Show me what you got.
All right, I'll give you my best shot.
You are friends now?
We're friends.
<laughs>
We know each other. We know each other's rawest emotions now. Polish Stig, Kickster, you're a star. You guys, um, I'm, I'm sure you're enjoying what he does, and hopefully we'll make another film very soon. So um, stay tuned.
Co człowiek zrobił, nie? Ben po-, chce pokazać jeszcze większe jaja niż ma. Ej, i się okazuje, że mamy teraz challenge. Jedziemy we trójkę, staramy się zrobić jak najlepszy czas. Czyli był challenge w Yarisach G R, a teraz będziemy jechać właśnie tym ilegalowym G T R-em. Ben nas rozpierdoli, coś czuję, tak sromotnie, ale zobaczymy, jaki czas mi się uda wykręcić, czy lepszy niż Yarisem G R.
Ben pojedzie jako pierwszy i zaraz zobaczymy, kto będzie z nas miał najlepszy czas.
Let's check who was the best.
Ben Collins, minuta zero zero trzysta jedenaście. D Tyler, minuta zero cztery trzysta trzy.
No to super czas.
Końcówka prawie taka sama.
Tak.
No i mój skromny czas, minuta zero zero siedemset trzydzieści trzy, czyli cztery dziesiąte. <laughs> Więc myślę, że chyba cztery dziesiąte do Bena Collinsa to nie ma się czego wstydzić, tym bardziej, że i cztery dziesiąte w Yarisie, i cztery dziesiąte w G T R-ze. To samo. Tyle jeszcze muszę się nauczyć. Dzisiejszy event ufundowała firma. <laughs> Nie, oczywiście te przejazdy G T R-em, świetna sprawa. Dziękujemy, dziękuję Ci, Jose. Zapraszam Was serdecznie na illegal night kropka com. Tam masa różnych gadżetów związanych właśnie z tą marką. Link w opisie filmu. Okay, I am a Stig now, okay? This is the best day of my life.
No way.
<laughs> Yeah, this is true.
Well, you've done. You're doing amazing with your films. So, I, so I'll get onto your channel and um, look forward to seeing what you've done.
Okay.
Yeah, it's brilliant.
Thanks.
Ben Collins, The Stig. Mam to na kasku, może to doda mi mocy, może teraz dzięki temu będę szybki. To jest w ogóle coś niesamowitego. Oglądacie przez całe dzieciństwo tak naprawdę i trochę młodzieńczych lat Top Gear. I oglądacie tego Stiga, który zrobił po prostu miliard czasów na tej tablicy potężnej, miliardem samochodów. A dzisiaj ja z tym człowiekiem jechałem na miejscu pasażera. I co więcej, ja go przewiozłem. Co prawda stres i to wszystko sprawiło, że no nie pokazałem stu procent swoich umiejętności, ale zrobić wrażenie na Stigu to nie wiem, jakbym musiał pojechać. Po całym dniu miał siłę i taką moc w sobie. Widział, że mi się to mega podoba. Była taka chemia, mam wrażenie, między nami trochę, może sobie to dodaję za bardzo. Było widać, że miał bardzo dużą frajdę z tego, że jechał tym samochodem i było widać, że przerzuca, przesuwa kolejne granice, mimo tego, że one już są bardzo daleko, czego przykładem świetnym jest to, że wyspinował sobie. Więc jakby doświadczony kierowca już leci na tak mega dużej granicy, że go wyspinuje, no to, to, to znaczy, że leciał naprawdę grubo i to było mega czuć. Cieszę się, że mogłem to przeżyć. Warto było tu przyjechać, chociażby dlatego. Niedawno Wam mówiłem, że spełniłem swoje marzenie, bo jeździłem autem Kuby Przygońskiego, gdzie też Kubą Przygońskim się jaram. Pojeździłem jego autem, kręciłem wokół niego bączki, to było mega niesamowite. W Formule cztery zasiadłem, przejechałem się po Red Bull Ringu, po torze, na którym oglądam sobie wyścigi Formuły jeden i widziałem te wspaniałe zakręty i wspaniałe krajobrazy otaczające te zakręty. Miesiąc później jestem w stanie jechać z Benem Collinsem, z byłym Stigiem. Mam wrażenie, że w tym roku spełniam marzenia, o których mi się nie śniło w zeszłym. Dziękuję serdecznie Fundacji Fun and Drive za zaproszenie tutaj, za możliwość przejechania się tymi fantastycznymi samochodami, ale przede wszystkim tego, że mogłem się z częścią z Was spotkać tutaj dzisiaj. Wbijajcie we wszystkie linki w opisie tego filmu, wbijajcie na wypożyczalnię Dream Ride z Łodzi, wbijajcie na Tor Łódź, zarówno na sociale, jak i tutaj fizycznie na ten tor. Wbijajcie na Illegal Night, wbijajcie na sklep opon kropka com. Wszystko tam na dole w opisie tego filmu. I cóż, z tego miejsca nie pozostaje mi powiedzieć nic innego jak trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam, ja czyli Kickster. Cześć!